To nie bajka, to nie schronisko, to ogródki działkowe i my.
Przyniosła mnie tu matka między złom a stary płot. Mały kłębek strachu, pierwszy raz widziałem mrok. Nie było ciepłych rąk, tylko noc i zapach ziemi. Tu się szybko dorasta albo znika między cieniami. Nie pytaj, czemu tu, bo tu nikt nie pyta jak. Albo jesteś twardy, albo bierze cię mróz i strach. Najmłodsza w całym stadzie, a już znam ten świat. Miska, cisza, czujne oczy, taki mamy świat.
Jestem z działek, nie z bajki, to jest życie, nie sen. Jedne poszły już do domów, nowe przyszły w ich cień. Jestem z działek na betonie, mróz mi wchodzi pod skórę. Jeśli możesz, pomóż teraz, tu się walczy o jutro.
Jest tu dziadek, stary kocur, blizny liczy jak dni. Nie jedną zimę przeżył, nie jedną wojnę z nim. Ciszej chodzi, zmęczony, wykastrowany, ale dalej pilnuje nocy, jakby był niezniszczony. Jest średniaczka, młoda była, a znała już ból. Kilka miotów za sobą, taki los, taki kurs. Jej dzieci mają domy, to jest wygrana gra, ale na ich miejsce ktoś nowy znów tu stał.
Jestem z działek, nie z bajki, to jest życie, nie sen. Jedne poszły już do domów, nowe przyszły w ich cień. Jestem z działek na betonie, mróz mi wchodzi pod skórę. Jeśli możesz, pomóż teraz, tu się walczy o jutro.
Lolek lubi się włóczyć, znika gdzieś poza kadr, zawsze wraca, bo to jedyne, co ma. Wyścigówka ciągle biegnie, choć nikt jej tu nie chce. Szczęśliwa w swoim biegu, samotna w tym mieście. Leszek chodzi krok za tobą, głaskanie to jego raj. Ufa ludziom, jeszcze wierzy w ten świat, a ja już po sterylce. Jedno cierpienie mniej, obok mnie stoją następne, ten sam strach, ten sam dzień.
Zimą ludzku miski pęka noc i szkło. Ktoś go rozbija ręką, żebyśmy przetrwali znów. Ja jestem z działek, słyszysz to? To nie rap o niczym, to jest głos tych, co nie mają jak poprosić o życie. Jedna miska, jedna szansa, jeden dzień do przodu.